W stronę sklepu ten z dobrą kiełbasą tam. Sektor C, jak Celina Kasika. Drugi od naszej lewej. Sektor B, jak baranina ten co siedzi. Środkowy. Sektor E. Nie wiem co to ma być to Ewelina. I ostatni, czyli pierwszy nasze prawo, sektor D. Dziękuję za uwagę, życzę udanych połowów.
A ta płetwa co wystaje tam? O, ta płetwa. Tego szukamy. Do konia kilogramowego.
Sektor.
Jeszcze nie, jeszcze dwa sektory mi brakuje, czekaj.
Na linki rozłożyć, bo jeszcze dwóch sektorów nie ma.
Już mamy? Piłki do losowania są?
Maszyna losująca.
Trzy numery.
Zróbmy jeden duży sektor.
Albo jeden wielki numerek.
Albo jeden mały sektor dla wszystkich.
A co masz na myśli z tym numerkiem?
Złota dziura.
A jeden duży to tak jak pieski robią. Tramwaj. Najdłuższy tramwaj.
To ja chcę być na końcu.
<laughs> A nie mówiłem ci, że będzie kółko?
O jasny gwint.
Nowe kartki to jest A i B, stare kartki C, D, B.
A wyczujesz paluszkami?
Dziadek, chodź.
U!
Pierwszy sektor.
Pierwszy od lewej naszej, waszej prawej.
C!
Sektor C.
Jestem.
Jak duży cyc.
Uwaga! A!
Drugi jest sektor A.
Coś będzie, to tam zmienimy.
B!
Sektor B to jest ten sam środek.
D, tak?
B, jak Barbara.
Czyli środek.
Kolejny to jest sektor E. I ostatni na moje prawo, państwa lewo.
D!
D. Jak nie powiem co na 4 litery.
To jest wczorajsze, także możesz to
Dziękujemy.
Czyli B jest środkowy. Tutaj masz B środkowy, A jest
Powtarzam. Pierwszy sektor po tamtej stronie.
Ale spotkamy się za rok już niedługo. Zima wkrótce wróci. Czyli pierwsze sektory będziemy mówić, to są od wody, tam najdalej.
Tam, ostatni.
Najdalej na wodę jest sektor A! Ci, co mają zdrowe nogi, idą najdalej. Drugi najdalszy sektor. C! C, C, drugi najdalszy C. Środkowy. Środkowy to D. Jak kabarek Dudek i piosenka na ryby. E, przedostatni sektor E. Najbliższy nam został oczywiście sektor B, żeby formalności stało się zadość. Życzymy udanych połowów. Obstawiają niektórzy, że złowią 6-7 kilo.
To znaczy drugi od tej strony.
Lewą ręką.
Witam serdecznie, nazywam się Artur Kalinowski. Jestem sędzią klasy krajowej dyscyplin wędkarskich. Mam zaszczyt sędziować Mistrzostwa Polski w wędkarstwie podlodowym. Znajdujemy się na zbiorniku Pomorze. Jest to trzecia tura zawodów z dwóch tur Mistrzostw Polski, czyli pierwsza tura, trzy tury rozgrywały się w Biskupcu, a tu rozgrywają się trzy tury na jeziorze Pomorze. Cóż mogę powiedzieć? Pierwsze dwie tury jezioro Zelwę, tak?
Tak.
To było Zelwę. Były dość słabe, gdyż tam rybę należało wyszukać, wyselekcjonować i praktycznie wybiegać. Ryby stały w grupach, tam gdzie było zielsko na dole, czyli w grupach stały. Jezioro nie jest głębokie, jest płytkie. Niemniej jednak trzeba było tą rybę wyselekcjonować. Natomiast na jeziorze Pomorze tutaj rybostan jest bardzo zróżnicowany i będą większe wyniki. Ja szacuję, że gdzieś około 3 kg dzisiaj będą takie wyniki. Najlepsze wyniki z jeziora Zelwę były 1400 punktów, a tu będzie gdzieś około 3 kg. Startuje w drugiej edycji 15 drużyn, 6 zawodników indywidualnych, łącznie 81 zawodników. Cóż mogę powiedzieć? Organizacja zawodów tutaj w okręgu białostockim powinna być przykładem dla wszystkich okręgów w Polsce, w jaki sposób organizować Mistrzostwa Polski. Sędziowanie tu na tej ziemi jest dla mnie przyjemnością, nie tylko obowiązkiem, ale przyjemnością. Ja praktycznie tu mogę powiedzieć, że przy tej załamującej się pogodzie, gdzie lód nam ucieka, mimo tego ja tu odpoczywam praktycznie psychicznie. Organizacja perfekt, sędziowie profesjonalizm, pełen profesjonalizm z Andrzejem Gorlewskim, byłym członkiem kadry narodowej na czele.
Organizacja samych zawodów przez Okręg Białostocki, mówię, podwyższyła poziom organizacji wszelkich zawodów rozgrywanych w randze Mistrzostw Polski. Szkoda, że nie ma władz, no ale nasze władze, że tak powiem, były zajęte, bo akurat w tym terminie było posiedzenie zarządu głównego. W związku z powyższym mogę powiedzieć, że władze są usprawiedliwione, że tu ich nie ma, ale naprawdę szkoda z tego względu, że zobaczyliby naocznie, w jaki sposób można zorganizować porządnie Mistrzostwa Polski. Co jeszcze mogę powiedzieć? Kto wygra te Mistrzostwa Polski, cały czas jest rzeczą otwartą. Na razie po 5 turach prowadzi drużyna Górek Team Pruszków. Drugie miejsce zajmuje Łowisko Net, trzecie miejsce WKS Kiwok, czwarte miejsce, przepraszam, drugie miejsce Białystok pierwszy, trzecie miejsce to jest Łowisko Net, czwarte miejsce Kiwok, piąte miejsce TKW Liwi, Robaczki Tarnów i szóste WKS Barakuda. Od szóstego do piątego miejsca te drużyny, od szóstego do trzeciego miejsca te drużyny mogą jeszcze się wymieszać i sprawa jest cały czas otwarta. Tak samo jak w klasyfikacji indywidualnej. Nie ma pewniaka, kto wygra Mistrzostwa Polski w wędkarstwie podlodowym w 2016 roku. Zobaczymy, co trzecia tura pokaże. Mam nadzieję, że wygrają najlepsi.
W kolejności szóste miejsce Michał Brzozowski. Piotr Naksimowicz, piąte miejsce. Łowisko net oczywiście. Czwarte miejsce Chwieduk Arkadiusz. Tytuł drugiego Mistrza Polski Kacper Górecki. Tytuł wicemistrza Polski Marcin Kostera. I indywidualnym mistrzem Polski na 2016 rok w wędkarstwie podlodowym zostaje Marcin Kostera. Bartosz Głowacki, zobaczcie. Bartosz Głowacki, sorry.
Artur, oj, to jest dla mnie, no. Taki zawodnika zestresował. Ale się
Ale chciałem nadmienić, że Bartosz Głowacki to Petros Płock.
Oj, nie klaszcze, nie klaszcze, nie lubię.
Że nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Ja będę mówił.
Bartosz Głowacki. Bartku, biorę tandemy.
Komu tak dobrze polewa? Komu tak dobrze polewa, że tak żarto?
Rano jak wyszedł dzisiaj, to kurwa.
Najwięcej
Wczoraj
Do góry, do góry!
Momencik, momencik, proszę Państwa. Foto później. Najpierw, proszę Państwa, o powstanie. Hymn narodowy.
Podnieś głowę.
Dziękuję. A teraz 5 minut dla reporterów.
Drugim wicemistrzem Polski w klasyfikacji drużynowej zostaje WKS Kiwok. Wicemistrzem Polski na 2016 rok w wędkarstwie podlodowym zostaje Klub Łowisko Net Olsztyn pierwszy. A mistrzem Polski drużynowym na 2016 rok w wędkarstwie podlodowym zostaje Górek Team Pruszków.
A więc przedstawiam Wam aktualnego mistrza Polski w wędkarstwie podlodowym na rok 2016, Bartosz Głowacki. Bartku, powiedz parę słów, jakie były emocje na tych zawodach.
No, zawody były dosyć ciężkimi zawodami, <laughs> dlatego że... Nie, na razie dziękuję. Dlatego, że były trudne łowiska, było dużo zer, nie było tak, że siadamy na rybie i ją cały czas łowimy. Było trzeba ją trochę poszukać, było ją trzeba trochę utrzymać, także nie było to naprawdę proste łowienie, aczkolwiek wolę takie łowienie niż łowienie, że siadamy i wyjmujemy rybę za rybą. Także naprawdę podobały mi się te zawody i podpasowało mi to.
To może parę słów o sprzęcie. Na jakie żyłki łowiłeś?
Zależy na których zawodach, to praktycznie od 0,005 do 0,08, tak jak na przykład dzisiaj wiedziałem, że mam rybę, że jest dosyć głęboko. Chciałem, żeby to szybko spadało, a nie chciałem, żeby się coś tam wadziło, polątało. Wolałem troszeczkę grubiej. Dłużej to ta mormyszka spadała, ale byłem pewien, że wszystko będzie tak jak trzeba.
A mormyszki mniej więcej jakich używałeś?
Od 0,03 grama do Do 0, przepraszam, od 0,3 grama do 0,6, 0,7, a nawet chwilami 0,8 grama.
Fajnie. A jakiej przynęty używałeś? Na co trybki tam reagowały?
Tylko ochotka, założyłem pinkę, ale te brania nie były tak pewne jak na ochotkach.
Dzięki wielkie, gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego w następnym roku.
Mistrzem Polski jest Bartek! Bartek z Petrospinu! Mistrzem Polski jest Bartek! Bartek z Petrospinu!